Wszystkich z tej strony Nitro. Możecie zauważyć, to jest piasek, a znajdujemy się przy morzu, którego nie widzicie, bo jest 11:30 w nocy i raczej takich rzeczy nie możecie dostrzec. Ale spokojnie, zaraz wam pokażę. Tylko że jestem dobrym youtuberem i czytam tam czasami, co piszecie. Czy generalnie praktycznie wszystkie komentarze można powiedzieć, że przeczytałem. Choć nie, wszystkich no, nie ma szans, ale z ostatnich, z najnowszych filmów zazwyczaj wchodzę i czytam 200 komentarzy, jak mi się nudzi. Dobra, tu kurwa też nadal nic nie widzicie. W ogóle czarne tło widzicie. Nie wiem dlaczego ten pierdolony telefon ma niby latarkę. O, teraz moje buty widzicie. I jakiś piasek. Ale chyba słyszycie może. Nie, no trzeba będzie przyjść w dzień. I wtedy bym wam pokazał. Dobra. A nie, no dobra, chociaż wam pokażę, że jest coś takiego jak woda. O kurwa, tu jest już mokro. Ciekawe. I coś wam chciałem powiedzieć na temat właśnie wody, której nie widać. Ale możecie mi uwierzyć na słowo, że... Dobra, jest woda, jest pianka, trochę jak sperma wygląda. Dobra, może widzieliście. Jak będziecie grzeczni i nie będziecie mi pisać za często, że jestem rudy, to jest oczywiście nieprawdą. Chociaż wy uważacie, że to jest prawdą, to przyjdę w dzień nad morze. Akurat mam, nie wiem, 10 minut z buta, to też nie jest jakieś wielkie osiągnięcie. I też jak się opierdalam, a myślę, że w takim szybkim trybie zaszedłbym w 5 minut. Dobra, nieważne. Coś chciałem powiedzieć. A, taką anegdotkę do morza. Mianowicie, pamiętam jak miałem chyba 40 albo 50 tysięcy subskrypcji na YouTubie. I widzę, że na przykład różni ludzie piszą, jak będzie, nie wiem, 100 tysięcy, to zgolę głowę. Nie wiem, Zakreble kiedyś powiedział, jak będzie 20 tysięcy, to się pofarbuję na niebiesko. A ja chciałem powiedzieć, że jeśli będę miał 100 tysięcy subów przed końcem roku, o teraz już widać rzeczy. O, widzicie, tu takie palmy są. Dobra, idziemy teraz tym pasażem. A nie, bo ja idę w drugą stronę, dobra, okej. Chciałem powiedzieć, że jak do końca roku będę miał 100 tysięcy subskrypcji, to przyjdę na to pierdolone morze w Sylwestra i się tam wykąpię. I dobrze, że tego nie powiedziałem, bo teraz bym miał zapalenie płuc. Choć w sumie nie wiadomo, jakby się to potoczyło. Nie wiem, nie zrobiłem tego, nie powiedziałem tego, nie musiałem tego dotrzymać. Oczywiście bym musiał to dotrzymać, bo potem tak trochę głupio by było, jakbym poleciał w chuja.
I no trochę tak reputacja się traci. No i dobra, ale dobra, teraz tu może... Nie, no nie, no za chuja, no. Kurwa, dlaczego nie postawili lamp przy morzu? A teraz będę musiał znów wrócić w dzień i pokazać, <laughs> tu jest morze. A za to wam pokażę miejsce, gdzie są dyskoteki. No bo jestem takim prawilnym youtubersem, nie? Dobra, i jeszcze co wam chciałem powiedzieć. Dzisiaj rano uruchomiłem fanpage JP Gaming, polecam go zlajkować. Więcej szczegółów na ten temat będzie jak ten fanpage zacznie działać i strona zacznie działać jpgaming.pl. Będzie to niebawem. Nie wiem, czy to będzie tydzień, 2 tygodnie, miesiąc, kwartał. Tego wam nie powiem, czekajcie, muszę sobie tu przejść. Jakaś audiczka jedzie. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Mianowicie. Tak, ten fanpage i strona internetowa będzie zrzeszać oczywiście graczy, jako że zawsze mówicie, no tak, bo ty z nikim nie grasz nic ani nic. Nic nie robisz w tym kierunku. Musicie wziąć pod uwagę, że jestem jeden, a was są setki, tysiące, czy nawet setka tysięcy. Zależy na co patrzymy na fanpage, jest 50 tysięcy lajknięć, na YouTubie 130 kilka. Jakiś samochód jedzie. Dobra, przechodzimy. <clears throat> Dobra, naprzeciwko mnie znajdują się, to jest taki jeden wielki kompleks barów, dyskotek, Rucholandia tak zwana. Można tam zaruchać i plastiki, i platynowe dziwki, różne rzeczy. Można też potańczyć, a nie, tam się chodzi ruchać, tam jest Rucholandia. Dobra, dobra, sobie tutaj stanę, dokończę, aż mi fajek zgasł. No i tak jak mówiłem, ten fanpage i ta strona zbliżą nas, bo już mam parę pomysłów, jak zrobić, żeby mniej więcej wszyscy byli szczęśliwi. I myślę, że będziemy się dobrze bawić. Oczywiście wszystkie szczegóły, na jak to będzie polegać, co tam oczywiście będzie można dostać parę rzeczy albo wyciągnąć jakieś profity dla siebie. Podam wam to na dniach, jak już będę miał bardziej jasny projekt. I to by było na tyle, nie pokazałem, trochę wody wam pokazałem, nie byłem taki chujowy. I Rucholandię wam pokazałem, tak więc trzymajcie się wszyscy, strzała, cześć i do następnego.